Cześć, jestem Marlena Mroczyńska, a to film o mojej pasji do rugby, które trenuję już ponad 17 lat.
Stop that. Yeah. I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking.
Dziś wszyscy wiedzą, czym jest ten sport, ale gdy zaczynałam, mało kto o rugby słyszał i wszyscy mylili z futbolem amerykańskim. Reprezentowałam Polskę na pierwszym w historii wyjeździe na Mistrzostwa Europy we Francji. Ale jak to w rugby, nigdy nie było lekko.
Locked in the cage, I'ma let out the, let out the, let out the. Wake up, get out the sheets. We came for one man, forget about peace. You take the west side, take on the east. I'ma put 'em in the cage, never let out the,
Cukrzyca też nie ułatwiała sportowego życia. Na szczęście rugby nauczyło mnie, że nie można się poddawać. Sportową karierę od lat łączę z pracą, która jest dla mnie stworzona, bo pełno tu ludzi, którzy równie mocno kochają sport.
Caution. Beg, please get on your knees. Came from the jungle, up in the trees.
Gdy w 2010 roku zatrudniłam się w Decathlon Przymorze, trenowałam już w RC Lechia Gdańsk. W 2014 roku jako silne kobiety odłączyłyśmy się od Lechii i założyłyśmy własny klub, którego jestem prezesem. Od 10 lat nieprzerwanie bronimy tytułu Mistrzyń Polski. Ostatnie zwycięstwo świętowałam tak. Praca w Decathlonie to również moje wielkie osiągnięcie. Dopasowałam ją pod swoją pasję. Dzięki niej w rugbowych podróżach mogłam okrążyć kulę ziemską kilkukrotnie. W międzyczasie urodziłam największą dziewczynkę w Polsce. Po 2 miesiącach byłyśmy na wspólnym treningu. Nie trzeba z niczego rezygnować. Dziś jestem szczęśliwą mamą, prezeską klubu, sekretarzem w Gdańskiej Radzie Sportu i liderem sportu w Decathlon. Jeśli też chcesz łączyć sportową pasję z pracą, dołącz do naszego zespołu i sprawdzaj się w sporcie.